Realizujemy warsztat związany z uzależnieniami cyfrowymi dzieciaków i młodzieży. Żyjemy w arcyciekawych światach, ale te arcyciekawe światy powodują, iż spędzamy coraz więcej czasu z naszymi smartfonami i w internetach. Celem naszych spotkań było pokazanie, jak poruszać się w tym cyfrowym świecie, jak zauważyć, kiedy jesteśmy o godzinę za długo i jak sobie z tym radzić. Pracuję na metodzie, którą sama opracowałam. Polega ona na redukcji negatywnych przyzwyczajeń, negatywnych zachowań w tym cyfrowym świecie i pokazaniu młodemu człowiekowi, jakie reguły rządzą dzisiaj w mediach społecznościowych. Większość z nich świetnie się orientuje, co nam szkodzi, ale samoświadomość, jak sobie z tym poradzić, jest już dużo mniejsza. Pięknie dzisiaj pracowały dzieci i mam nadzieję, że będą umiały pokazane im propozycje wdrożyć w życie. Obiecały, że to zrobią, obiecały, że będziemy w kontakcie i liczę na to, że tak będzie.